Cześć, witam was bardzo serdecznie po króciutkiej przerwie. A czemu ta przerwa nastąpiła? Ponieważ nie miałem słuchawek, co powodowało, że podczas nagrywania to muzyka i dźwięki z gry wychodzące z głośnika sprawiały, że było ciulowo słychać, w sensie no nie wiem, jak to nazwać, po prostu głos był strasznie słaby, a więc dalej nie mam słuchawek, <laughs> więc nie wiem, może być słabo, może być dobrze. No i tak, od ostatniego momentu, kiedy wrzuciłem filmik z Rainbowa, no to byłem nubkiem, nie ukrywam, dalej jestem nubkiem, no ale już mniejszym nubkiem niż teraz. Odblokowałem kilku operatorów podczas tej nieobecności, takiego jak na przykład zaatakujących tylko Blackbirda mam, strasznie go lubię, lubię nim grać. Zbrojących to mam Frostkę, Valkyrię, Lesiona, który jest po prostu cudowny. No i Maestro, który nie umiem nim grać. Ale kupiłem go, bo ma strzelające kamery, ale super. A w praktyce to inaczej wygląda. Ten pan jest cudowny, może za niedługo zobaczycie, jak gram, ale pewnie wiecie, co on robi. No jest super po prostu. Dobra, dzisiaj zagramy sobie Tero Hunta, bo nie mam humoru ani, jakby to powiedzieć, głowy, żeby grać multiplayer. No nie idzie mi ostatnio, bo muszę ogarnąć stanowisko gamerskie, bo myszka mi się kurde ślizga, bo <laughs> stół jest leciutko brudny. <laughs> Tak można powiedzieć. No, muszę po prostu ogarnąć i mi się ślizga na przykład, że tak myszka chodzi, a po jakimś czasie zacznie tak chodzić na przykład. Tak czułość jakby się kurde z tyłka tak samo zmieniła, bo inny teren pocierania myszki jest, nie wiem, jak to powiedzieć. No i pojedziemy sobie samotny wilk, Tero Hunt, czyli komputer kontra ty. Pojedziemy sobie na poziomie trudności normalnym, bo <clears throat> czemu normalny, czemu taki lamus jesteś, że na trudnym albo bardzo trudnym nie dasz rady? No, odpowiedź brzmi tak, nie dam rady. I nawet pro player też nie da rady, ponieważ moim zdaniem bardzo trudny nie jest dla jednego Dla jednej osoby, ponieważ komputer ma wtedy włączone, no tak jakby wszystkie cheaty, czyli auto-aim, tam takie widzą cię przez ściany, strzelają przez ściany. No po prostu trafiają cię z kilometra, tak? W głowę. Ale w sumie no i tak, jeszcze terroryści mają więcej życia, więcej zadają obrażeń, czyli dwa strzały w kadłub i nie żyjesz. Więc dobra, polecimy sobie normalny terrohuncik. To będzie klasyczny, czyli zabij wszystkich terrorystów i wygrasz. Są jeszcze dwa tryby, czyli uratuj zakładnika albo rozbrój bombę. Dobra. Mój ulubiony atakujący to jest Blackbird, ale moim zdaniem to jego tarcza na terrohuncie jest słaba, <laughs> bo terrorysta ją zniszczy w sekundę. No, chyba Sledge'em pojadę. Sledge to mój ulubiony na terrohuncie. Na multi w ogóle nim nie gram praktycznie.
Eliminate the terrorists.
Dobra, lecimy. Dobra, szukamy. A, dobra, to jest... Musiałem. No, już mi się nie podoba, bo myszka się tak dziwnie. Szuszura. Hello. To niezły flash. Generalnie ja przeładowuję jeden pocisk, więc nie krzyczcie na mnie, że halo, masz 100 pocisków, czemu ładujesz jeden pocisk? No ja, no bo tak mam. <laughs> Poza tym w tej grze jeden pocisk może uratować życie. Zdecydowanie. O, gdzie tu jeszcze mogą być? No wszędzie. No. Na górze, na dole. Tutaj. Niezły flash. Okej. Na razie idzie dobrze. O. Hello? O, siema. Kurde, te bomby głupie. Wow. Złe pomieszczenie, nie lubię. Kiedyś bym pewnie tam wleciał jak szalony.
I bym zdechł w sekundę. Jeszcze gdzieś tu jedna jest bomba. O Jezus. Na szczęście w tej grze można przerwać ładowanie, czyli patrzcie, ładuję, wyciągnę magazynek i mogę <laughs> strzelić dalej, więc to jest dobre. O, dobra. Dobra. Tu mogą być panowie. O, gdzieś tu mi cyka bomba i... O, wybuchła. Dobra. Hello? Oj. Dobra. Dobra, schodzimy niżej. Na pokład dolny. Nie lubię w multiplayer strzelać przez ściany, bo <laughs> nie wychodzi mi to zazwyczaj. A tak jak mówię, nie mam słuchawek, więc nie słyszę kroków bardzo dobrze. Ja pierdylam. Dobra, to 4 wrogów zostało i 4 HP zostało, więc... Nie wiem, jak to będzie. O Jezu.
The enemies remaining.
Dobra, zostało 3, czyli praktycznie oni powinni przyjść do mnie, bo kiedy zostaje 3 enemisów, to zazwyczaj komputer zaczyna iść w twoją stronę. Oj. Halo? Halo? O? No, chodź, chodź, chodź. Jeszcze drugi gdzieś. No właśnie, to jest mój skill dzisiaj. No, halo! No i ostatni pewnie strzeli mi z shotguna w łeb i GG. No, prawie.
Op 4 eliminated.
No. No, jakoś dało radę. Kurde, ta myszka mnie denerwuje strasznie. Czemu tak chodzisz, głupia myszko?
Dobra, jeszcze jeden terohancik, mam nadzieję, wleci. Znaczy wleci na pewno, bo 9 minut tylko. Następny Oregano. <laughs> Mapa Oregano. Oregon w sensie. Dobra, żeby nie było powtarzania, tym razem wezmę sobie pana Fuse'a. Bardzo lubię Fuse'a. Czasami gram tarczą, czasami gram kałaszkiem. Tutaj PM-ik, a tutaj wyważający oczywiście. Czemu lubię Fuse'a?
Eliminate the terrorists.
Nie wiem, bo ma urządzenie, co wybucha i GG. Nie no, to urządzenie nie jest takie super. Tak jak w ostatnim odcinku mówiłem, że o, Super Fuse jest OP, zabija wszystkich, jest najlepszy na świecie. Nie, nie robi tak. Znaczy, musi być, nie wiem, pecha musi mieć przeciwnik, musi stać w miejscu, gdzie kurde spadają te kasety. No, zrobię smyku, zabiję pewnie nikogo. No, tak. Oczywiście, moim zdaniem Fuse nie jest po to, żeby zabijać, w sensie te jego urządzenie, znaczy, no tak, no służy, żeby zabić, zrobić rozpierdziel w całym pokoju. Ale wiecie, jak dasz Fuse'a do pokoju, pomieszczenia jakiegoś, gdzie siedzą skitrani przeciwnicy, no to albo się ruszą, albo zginą, więc albo zmieniają pozycję, czyli wystawiają się na ostrzał, spierdzielając gdzie popadnie, żeby nie zginąć. No albo siedzą i giną. Słyszałem krzyki, no oczywiście nikogo nie zabiło. O. Lubię strasznie pistolety w tej grze, w sensie na <laughs> Terohuncie. Bo w multiplayer nie używam ani trochę. O Jezus. Ci panowie, jakbyście nie wiedzieli, podchodzą i robią boom, co sprawia, że giniecie w sekundę od razu. Terohunt jest dobry, żeby potrenować strzelanie w głowę, mapę, żeby ogarnąć.
Polecam na początek grać dużo Terror Hunta, czy to single, czy to z jakimiś znajomymi, czy nawet z obcymi ludźmi. Znaczy wiecie, z ludźmi się bardziej opłaca, bo dostajecie po 100 pieniążków za wygraną na klasycznym Terror Huncie. Jezu, co ja mówię? Czy co ja chciałem powiedzieć już? No dostajecie 100 pieniążków za wygrany Terror Hunt z 5. A obrona zakładnika Terror Huncie z 5, no to jest 200, nie obligacji, tylko tych punktów rozgłosu. No pieniążków. Czyli najbardziej Terror Hunt opłaca się grać obrona zakładnika z ludźmi innymi. Chociaż, czy ja wiem, czy się opłaca bardziej niż taki zwykły Terror Hunt z 5. No bo obrona zakładnika trwa tam, nie wiem, z 15 minut na pewno. Bo te fale wszystkie i w ogóle. No a Terror Hunt klasyczny, no to wbijasz do pokoju, zabijasz wszystkich i koniec. A tak to musisz czekać.
3 hostiles remain.
Wow. No więc chyba się klasyczny Terror Hunt zwykły opłaca. No i teraz pytanie, gdzie oni są? Halo? Halo? Siup. Mam 28 HP, więc nie kozaczę. No coś mi nie pykło. Miałem zniszczyć okno. Ten kałaszek jest piękny na Fuzie. Znaczy kałaszek to jest AK. To nie jest kałach. To jest po prostu AK. Wow.
Op 4 eliminated.
Dobra.
Friendly mission successful.
Udało się. Jakiś full auto przeleciało. No, Fuse fajna sprawa. Polecam tego operatora.
Tutaj nie ma, że jeden operator jest gorszy od drugiego, tylko polega na tym, że jeden gracz jest gorszy od drugiego gracza. Bo tutaj wiadomo, strzał w głowę zabija od razu, więc nieważne. Tu umiejętności w sensie to nie ma znaczenia, że na przykład o, on jest lepszy, bo ma młot i rozwala ściany, a ten ma tylko jakieś granaty i MP, co rozwalają elektronikę. Albo że o, ona ma ładunki wyważające, a on ma kurde tarczę zwykłą. Znaczy ta tarcza jest OP. No. No więc to nie ma znaczenia jaki operator, znaczenie czy ogarniasz strzelanie w głowę. I ogólnie. No. O, którymi lubię grać tutaj. Sledge, Thatcher czasami, Ash, no Ashką lubię. Termita polubiłem. Teraz mówię o multiplayer. Nie, mówię o Terrohuncie. To może zacznę lepiej mówić o multiplayer, czyli 5 na 5. No, z atakujących to lubię grać Blackbirdem, no wiadomo. Ta jego tarcza balistyczna na karabin to jest no dobra sprawa. No tutaj montuję sobie taką balistyczną, nie wiem z czego ona jest zrobiona. Tarcza. No i ludzie mówią, że to nie jest takie OP przecież, no. Łatwo zniszczyć tą tarczę w 3 strzały i nie ma tarczy. Ale wyobraźcie sobie moment, gdzie wychylacie przez okno właśnie Blackbirdem z tą tarczą wystawioną i w tym samym momencie zobaczysz przeciwnika, on ciebie widzi i ty go w tym samym momencie i padają wasze strzały. No i co? Jak dobrze traficie, to on dostanie jeden strzał w głowę i nie żyje. On musi wystrzelać 4 pociski, żeby zniszczyć tarczę i trafić cię w głowę, czyli tam jakieś kilka milisekund masz przewagi, tak? Więc Blackbeard spoko, bo nie dostajesz od razu w łeb, tylko tarczę musi zniszczyć. A tutaj w grze milisekundy mają znaczenie. Mają dużo znaczenia. Z atakujących, no to tylko w sumie Blackbeardem cały czas cisnę. Ten pan to jest kuźwa walony śmieć. Nienawidzę go. Nienawidzę z nim walczyć, bo grać to super. Ale walczyć z nim nienawidzę. No wyobraźcie sobie, że klęczycie sobie w jakimś rogu pokoju i czekacie, aż sobie przyjdzie koleś. No i spoko, czekacie, wyjdzie, nie spodziewa się was, zabijecie go na luzie. No ale wyobraźcie sobie, że wbija wam pan z tarczą, kurde, jesteście sami w pokoju, nie ma wam kto pomóc. Jesteście sam na sam z tym panem. Wchodzi do pokoju i pewnie jak chodzi z tą tarczą, to widać mu rękę.
Tylko jest problem, że on kuźwa oślepia tą tarczą i jak cię oślepi, to już GG zmiłuj, nie ma, koniec. No jasne, pewnie jak ktoś może powiedzieć, odwróć się, przecież to ci nie oślepi flashem. No ale kurde, odwracać się od przeciwnika? Naprawdę? Albo się odwracasz od przeciwnika, a on ci strzela w łeb, albo dostajesz oślepiony i możesz jeszcze walczyć, kurde. Na oślepiającego. Nie wiem, ja bardzo nienawidzę, rage quituję, kurde, przeklinam na cały dom, jak <laughs> kurde, tylko tego pana słyszę, bo tarczę słychać mocniej niż innych. No to w sumie tylko Blackbirdem atakującym gram. I Termitem, tak. Termitem się zdarza też na multiplayer. Broniący Smokiem nie gram. Mutem, u mnie Mutem się zdarza. Mute jest fajny, lubię go. Na początku jammery, w sensie zakłócacz sygnału rozstawia. Dzięki temu drony nie znajdują celu i jest fajnie, tak. Dron ci nie wleci do pokoju, nie rozpozna cię, w sensie nie z twojej lokacji. Nie zdradzi twojej kryjówki, o tak można powiedzieć. A Castle nie gram, Puls. Nie. Doktorkiem i Rookiem kiedyś grałem cały czas. Kapkanem też grałem. Bandit jest fajny, Jager też niby, Jager jest OP. No i teraz ci nowi. Frostką, no fajną matę. Kładziesz matę na oknie i tylko czekasz, jak ktoś skoczy, bo oczywiście z drugiej strony okna nie widać, nie możesz spojrzeć tak na dół, żeby zobaczyć tą matę, więc jedyne co możesz zrobić, albo rzucić drona i zobaczyć, czy dron czy nie ma maty, albo no skoczyć tam jolo, no i zostać powalonym od razu. Więc ją gram czasami. Walkirią nie grałem ani razu. Czemu kupiłem? To nie ja, tylko mój przyjaciel. To było jest ulubioną postacią, więc kupił, więc się zgodziłem. No i tak sobie myślę, kurde, gdybym się nie zgodził, to przecież już bym miał 32 tysiące pieniędzy, czyli by było mnie stać na każdego dowolnego operatora w grze, czyli byłoby mnie stać na tego pana, którego chcę. No w sumie 3000 brakuje, niecałe. Więc pewnie jutro wbiję. Ten pan jest cudowny. Nie to, że broń ma super, to jeszcze Mina GU, mina chemiczna, której kompletnie praktycznie nie widać. Znaczy wiadomo, jak będziecie chodzić na kuckach, kurde, na skradaka i patrzeć w podłogę, no to ją zobaczycie, ale jak będziecie swobodnie chodzić sobie, wbiegać po domu, no to tego nie zobaczycie za cholerę. No i co to robi? No, spowalnia cię, dostajesz chyba 10 obrażeń albo 6 co kilka sekund, bo to jest no mina chemiczna, czyli dostajesz tam obrażenia od chemii, czy to jakby trochę chemikaliów. Ale co jest najważniejsze w tym, jest to, że kiedy wrogi operator w to wejdzie, zacznie krzyczeć na całe pomieszczenie, na cały dom, zależy od mapy. No i jest takie kuj, takie, nie wiem, taki dźwięk wbijania się czegoś. Czyli to służy raczej do nie zabijania, nie ranienia, chociaż <laughs> jak rzucisz w jedno miejsce 5 takich igiełek, no to wiadomo, że przeciwnik straci połowę życia albo nawet padnie. Zależy od stanu jego zdrowia. Ale robi hałas. Na przykład rzucisz sobie, wiecie, gdzieś 2 metry dalej od siebie i nagle słyszycie pyk. No i pierwsze co robicie, wbiegacie tam, gdzie była ta mina i zabijacie nieświadomego typa. Bo jeszcze widać na mapie, znaczy ten Lesion widzi, gdzie zostawił tą swoją pułapkę, więc jak nagle mu zniknie z oczu gdzieś na mapie, no to raczej będzie wiedział, że tam jest przeciwnik. Więc tego pana kocham po prostu, gram nim. Jak nimi nikt nie zabierze, to co chwilę. No i pan maestro, pan Włoch. No, kiedyś myślałem, że jest ultra OP, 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 OP. Teraz myślę, że jest dobry po prostu. Co on robi? Rozstawia miny, kamery, które umieją, potrafią strzelać takim prądem, nie wiem jak to nazwać. No i tam bije po 10 obrażeń dla przeciwnika. No i pan oczywiście opancerzony tank z LKM-em, kurde. Tak, to jest LKM, ja się na broniach nie znam. Lekki, lekki karabin maszynowy. Lekki. No w sumie wygląda na lekki.
No w sumie to tyle. A kogo chcę? Pewnie się zastanawiacie, kogo chcę. Tego oto pana. <clears throat> Co on potrafi? No, pewnie ja se myślę, kurde OP, jak będę go miał, będę miliard ludzi zabijał, a pewnie będzie się kończyć tak, że będę ginął. No, on ma palnik, który przepala wzmocnione ściany, ale co jest najlepsze, on bezgłośnie. Tu pisze, że niemalże bezgłośnie, a to naprawdę bezgłośnie. Znaczy pewnie jakby wypalał dziurę 2 cm od mojego ucha, to bym usłyszał, ale kiedyś siedziałem w pomieszczeniu wzmocnionym, kurde, także nie da się, nie ma opcji, żeby się do niego dostać. I nagle wyobraźcie sobie, że ginę. Tak sobie nagle zginąłem. No tak sobie myślę, kurde, co mnie zabiło? Nie ma opcji, co się stało? I się okazało, że nie wiem, jakieś pół metra ode mnie. No, ten pan sobie przyszedł, wypalił malutką dziureczkę, niewidzialną, kurde, niesłyszalną. No i w tej dziurce znalazła się moja głowa, wyobraźcie sobie. No i tylko pyk. Jedno kliknięcie na myszce i mnie nie ma. Więc tak, no ja go uważam za OP. Pewnie pogram nim chwilę, pewnie będę zdychał jak idiota, wkurzę się i będę krzyczał, a Jezu, po co ja go kupiłem, słaby jest. Nie. Ale umiejętność ma bardzo, bardzo, bardzo interesującą. No dobra, no to chyba mogę zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. Postaram się następnym razem nagrać multiplayer, czyli casual, swobodna gra, 5 na 5. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Na razie.